Siemaneczko wszystkim, z tej strony Zabuzerski. Dzisiaj gramy w Titan Quest Anniversary Edition. I jest dzisiaj ze mną Chudy
Siemanko.
i Pascal.
Siemaneczku.
Tak. No, nowa część Titan Quest, no nowa część, no w sumie to jest pierwsza część, tylko że odnowiona. Ze względu na dziesięciolecie poprawili tam kilka bugów, straty taty. No i w sumie nigdy nie przeszedłem tej gry. Jedyną osobą, która od nas przeszła tą grę, jest chyba Pascal.
I to 3 razy.
No, dokładnie.
Także mamy już doświadczonego gracza z nami.
Ta, będzie nam tutaj pomagał. <laughs> I w końcu wypadałoby przejść tą grę, no bo ja kiedyś kupiłem, a tylko i pierwszy akt przeszedłem, bo i później się znudziła.
Jup.
Dobra, no to co? No to bierzemy, rozpocznij grę. Ja już mam postać stworzoną.
Również.
Jak się nazywacie?
Krytolaos.
Sramzes.
O kurwa, Krytolaos, tak grubo.
No co, trzeba się wczuć w klimat.
No dobrze, dobrze. No tam jestem Arkadius, no to... Z greckiego pochodzę, to tam spoko. Dobra, hostuj grę. Connect, Zabuzerski, login. Dobra, nazwa serwera. W sumie to chyba bez różnicy jak nazwę to wszystko, bo i tak będę mógł wam chyba zaproszenie wysłać.
Wiesz co, weź nazwij tak, że nie
Nie wiem, ja tutaj patrzę na listę serwerów.
Bolczyk, Stolczyk nazwałem.
wiem. Na początku nie, na początku kilka wykrzykników wciśnij, żeby było...
Na samej górze?
No, na samej górze.
Nie działa <clears throat> wykrzyknik, oj.
Fuck. No dobra.
Bolczyk. 1, 2, 3 hasło. Liczba graczy 3. Automatyczna drużyna, żeby jakiegoś dziwnego PvP nie było.
To weź jakieś hasło, nie wiem. 1, 3, 2, cokolwiek.
No powiedziałem, hasło 1, 2, 3.
A, dobra, sorry.
Ojej!
Muzykę mi tutaj zagłusza.
Dobra, start. Ja musiałem trochę... Odblokowano osiągnięcie. It's dangerous to go alone. Droga do Helos. Dobra, czekaj, wyślę wam zapro. Zobaczymy, czy zadziała.
Ja mam. Ale zadziałało, czekaj, dołączę przez Steama.
No i chodzimy. No powiem szczerze, że jak na dziesięcioletnią grę, to całkiem niezłą ma to grafikę.
No.
Tu jak można przybliżyć w ogóle, to zawsze można było tak przybliżyć na ryja?
I oddalić.
No. Też mam tego achievementa, co ty.
Kryta Laos.
Ej, tylko jak... <laughs> Czemu tam czerwony wygląda jak różowy?
No właśnie o to chodzi, tylko się nie bierze czerwonego.
Ta, no.
<laughs>
Cicho.
Ja to pamiętam, też zawsze tam nie brałem różowych.
Różowy Marduk też był.
Aby się porozumieć przez okno wciśnij T. Ja tu w ogóle słyszałem, że dodali tego, voice chata. Czekaj, skrót klawisz możesz handlować.
Podwał, kurwa, ale to masz ciągle na dole. To było słychać?
Suck it, take it, bitch, slowly. Halo, halo, bolec, stolec, karambol.
Tak było słychać.
A, to się raz wciska i ten.
No, stolec, bolec, co?
Co? Masz stały.
I leci.
Dobra, panowie.
Dobra. No to korytus.
You there, soldier!
You there!
If you've come looking for rest and peace, you won't find it here in Helos.
No.
Our village has... We have men defending every...
Tutaj, ej, co?
Satyrs! Harpies!
No czekaj, bo tutaj kurwa chwilę z tym ziomeczkiem sobie gadałem.
No.
You must have been...
Powiedział, ty musisz pomóc.
That plow horse is all I own. Without...
Dawajcie konia na pyrę uwalimy.
Nie da się, konia musimy uratować, chłopie.
<laughs> Satyry, pierwsze moby. Dropy, sosnowa maczuga, skórzany nadpierśnik, dziękuję.
Aha, no tak, zapomniałem, że to jest wspólne, nie tak jak w Diablo Trójce.
<laughs>
Tutaj trochę Diablo 2, co?
No nieźle. Trochę ta.
Maczuga, jaki damage na start. Ej, to jest chyba jakieś OP.
You saved my horse! Normally we would... Well, that horse is the...
Uratowałeś moje klacze.
Just go down the road, you'll see.
Czekajcie, wezmę jeszcze trochę ściszę, żeby was tam było głośniej słychać.
Ramzurin tam w powietrze nawalał, no nieźle.
No ładnie. Ty, Pascal, ta maczuga zawsze miała taki damage?
A ile ma? 6, 9?
6,17.
O, no to w sumie nie zawsze. Ale nice, nice.
No to OP teraz, tak?
No ale to ma atak wolny, więc to wiesz.
Yo, I'm Mason. Yo, I'm Mason.
Hello, I am Aeson, guard captain for this small village.
<laughs>
We are holding up, but the men of this village hold guard in shifts.
Ason. Ason. Ty, Maciek, weź wyłącz to ciągłe nadawanie.
Unless rusty and few, but you fight well.
A gdzie, jak się wyłącza? A gdzie, jak
V.
The waters within these fountains are blessed by the drink from a deep drink from a deep drink from a different fountain.
się wyłącza? God damn it. Weź, ej, klikajcie cały czas na tego, Asona.
Ason.
Enter, traveler, enter, traveler, enter, traveler, and welcome to Helos.
Enter Traveler.
Enter Traveler, enter Traveler.
Welcome to Helos.
Hello, stranger.
Dobra, z Diomedesem trzeba pogadać, starszym Helos.
I'm Diomedes, the leader of this small village. Do you mean to say that you fought your way here?
That you fought your way here.
If that's true, then please, we barely have men, please.
Dobra, zadanie główne zaktualizowane.
Our farmers are over the bridge.
Mhm. Nie stać na bracery.
The farm?
Tu chyba jakieś potiony trzeba było kupić na start, co nie?
Tak, są u kupca, u handlarza. Na zakładce sakiewki.
Aha. 120. Lewym przyciskiem się klika, od razu kupione.
Nie masz dość złota.
Chodźcie, tutaj jest teleportal.
Mhm.
Czekaj, trzeba pogadać z ludźmi.
Dobra, odblokowało.
Monsters.
Tu jakiś quest.
Leave if you must. Please turn back to get to the farm.
Czy jak to biega w różowym, Maciek?
The farms lie behind you.
Ja?
These shrines are ancient.
A co?
Nie, nic, nic. Tak, żeby wiedzieć.
Dobra, idziemy na ten most chyba, co? Bo tutaj satyry były.
Tak, już pochodnia i łuk leży.
Dajcie mi łuk, dajcie mi łuk.
Pochodnie i łuk.
A skórzaną koszulkę kto bierze? O.
O, ale to pewnie tu...
Dobra, satyr zwiadowca.
A tu trzeba było mieć te strzały albo bełty, nie?
Nie.
Nie?
Easy mode. Ty, o dziwo nie mam 60 FPS-ów, no nie. Kruki! Czarnowrony.
Miedziany nóż.
Chcesz?
Dawać pochodnie.
Nie.
A ja nie mogę jeszcze tak two-handed, to trzeba walkę.
No, znaczy nie wiem, czy ten... Dwie bronie masz pod walką, nie?
A tam dzikun jest.
A można mieć je... Kurwa, jak... Prawie padłem, no nie?
Ty, ja cię, Aro, nie widzę, pozdro.
Jak to mnie nie widzisz? A gdzie ty jesteś?
Ty tu kogoś te trzy, kurde, te?
No te satyry nakurwiam. A co, nie widzisz mnie?
<laughs> Nie.
Faktycznie, to jaki... Oła.
A ty mnie, Maciek, widzisz?
No.
Dobra, czekajcie, bo jest te... No aha, no zajebiście. <laughs>
Chodź tam, sklirujemy.
A nie tutaj na górę?
<laughs> Ten jak podskoczył.
Ta, ale wiesz, może clear.
To i tak byśmy obeszli.
No to pochodnie trzeba.
Wygłodniały dzik, drugi level, już taki twardy.
Jak drugi level? Gdzie ty masz level?
No ja sobie włączyłem poziomy tych, no.
No, ale to musisz sobie w opcjach zaznaczyć, no.
A. Wait.
Tam jest jakiś eliksir. Energii.
To od many, to Maciek bierze.
Maciek, będziesz... Kim będziesz naszym healerem?
A, pokaż poziom potworu, dobra.
Tu na prawo chyba teraz idziemy, co?
Jaki teleport?
Kurwa, trzech takich,
Larków, ta, idziemy tam na dół.
kurwa, islamistów, każdy taka broda jakaś.
Czekaj.
Ty, tu jest jakieś koło.
O, u mnie Aro stoisz przy tym typie z pierwszym levelem i nie masz HP, pozdro. <laughs> A fuck.
Przy jakim typie?
Robię screena. No tym welcome traveler.
Tak? A teraz?
Zrobiłem screena. Ciągle tu stoisz.
The men of this village hold guard. Enter, traveler, and
Lol. Dobra, no, to będę Invisible Fighter, co?
Będzie tam dropa kradł po cichu. <laughs>
Nie wiem, ja widzę normalnie.
Ej, dobra, tam jeszcze,
Arek biegł teraz za mną.
No może się odbuguje później.
tam na górę jeszcze idziemy, co? Jak jestem za tobą? Jestem przed tobą, jestem na moście.
Ta, tam jest bossem.
Znaczy no teraz tak, ale wcześniej byłeś za mną.
No, no, no. Yeah, surely shouldn't. Aha, Pascal już farmi osobno.
Macie toporek.
Myślisz, że mnie...
Bojan toporek.
Chce nas przekupić toporkiem, że solo wyekspił.
Pa już, kurde, level wbił. Mhm.
To chyba za to, że nagrywam, co?
Wyszło, kto solo expił.
Ha! Włócznia!
Dobra, zabijcie te satyry, wciśnijcie S.
Dawać mi tu włócznię.
Nóż. Żółty nóż, OP.
Co ty gadasz?
Da się jakoś tutaj ten?
Ej!
Zlinkować chyba nie.
<gasps> Ile do wyboru jest, ty?
No.
Kurwa mać. Ja chyba burzę wezmę.
To jest ten, magia lodu.
No jak, a nie pioruny? Ja widzę pioruny na obrazku.
No ale lód i pioruny.
No to ja będę piorunami na kurwę w takim razie.
Nie wiem co wybrać.
Czyli ja takim wizardem się zrobię trochę.
Ty, Pascal, co, łotrzyk?
<clears throat>
Chyba ta, chyba wojna i łotrostwo biorę.
Kurwa, ten wybór jest najgorszy, ten początkowy, no nie?
Ta.
Jest tyle ciekawych. Dobra, biorę burzę. Bez żadnego ziewania, tu wasz KG.
Maciek?
Burzowa chmura.
Zastanawiam się, no to jest poważna decyzja w końcu, nie?
Tak.
Odłamek lodu. Ciskasz.
A ten duch był w podstawowej wersji, więc nic nie dodali.
No właśnie. Miota kulą elektryczną. Burzowa chmura. To jakieś dobre. Premia do wszystkich towarzyszy, lol. Teraz nie wiem, czy to maksować, czy...
I pamiętajcie, że jak wbicie level, to wbijacie pod i w ekwipunek i tam macie jeszcze staty do rozdania.
No. Odłamek lodu to mnie nie interesuje. Grom. Oko burzy. Łańcuch błyskawic.
Rytualista.
Dobra, będą grube skille. Dobra, to dodam sobie statysty... Albo nie. Czekaj, bo to cały czas będzie siorbało jeden many na sekundę. Dobra. Spoko. I...
Dobra, ja będę rytualistą. Natura plus sen.
Czyli...
O, czyli heal plus cofanie w czasie.
Natura plus sen, dobra. A co ty już buildy tam na necie obczaiłeś?
Znaczy mam taki, wiesz, taką...
Szybki guide.
Nie to, że szybki guide, tylko taką tabelę jakby, nie?
Czy inteligencja daje manę, czy nie?
Tak.
Nie zauważyłem wzrostu.
Od nowa albo zew dziczy.
Ty nie, tak do mordy nie można było chyba przybliżyć, nie.
No tak centralnie na ryja, no nie?
Tak przybliżyłem na maksa i widać taką pikselozę.
A masz rozdziałkę swoją?
No.
No to jaka pikseloza, o czym ty mówisz? Bardzo, bardzo dobry facet to jest.
<laughs>
A patrz jaką on rękę ma w ogóle, ty.
Dobra, jak chcecie, mogę być waszym healerem. Na razie.
Którą rękę? Tą lewą?
To tą lewą jego, no.
Taka zlepiona.
Ta. <laughs> Co jest, kurwa?
Trzy palce, jeden taki wielki.
A ten mój w ogóle kciuka nie ma, ty tak jakoś zagięty.
Bo jak sworda trzyma tym kurde kikutem. A fuck.
O.
No nieźle.
Czekaj, ty Maciek chcesz być co? Healerem? To ja będę tym, burza i obrona może, co?
O, tak, dobry, dobry.
Dobra.
Ja będę DPS.
Burzowa chmura. Ua! Wy też dostaliście buffa?
Czekaj.
Nie.
Nie dostaliście?
Ale widzę, że ty masz.
A tu jest napisane, że niby dla teamu. Szansa, premia do wszystkich towarzyszy. Aha, szansa na jedno z powyższych.
Ej, czekajcie, bo mi się zmieniły te buildy. Znaczy ten builder cały.
O, odpaliło mi się coś, a ciągle ciebie nie widzę, Aro.
Mam dwójkę.
The fuck?
Mhm. Ale widzisz te takie wokół moich rąk? Takie te efekty?
No nie, jak kliknę prawym na twoją postać i obejrzyj gracza, to wtedy widzę.
Aha. Nie.
No dobra, panowie, ja będę leczył... Czekaj. <laughs> 300 przywróconego zdrowia skill.
O, no ładnie.
No nieźle.
<laughs> Dobra, idziemy tu na dół chyba, co?
Fajne bugi.
Bo to...
Czekaj, bo tu Pandion jakiś.
Pandion tam...
Tam na dole nic nie ma, na górze czymś.
Nic nie ma. Jak mapa to M? Tak.
Tak.
Nie, masz w lewym... A.
What the fuck you did just call me?
Nie, myślałem, że chodzi ci o taką jak w Diablo.
To co, na górę tam?
To w prawym górnym rogu jest.
A, to pytanie, to ja chyba muszę na Intel jechać, nie? Intel Energia.
Czekajcie, byrby muszę rower wyprowadzić z piwni.
O kurwa, ja tutaj kruka już zlurowałem. Jak się posypał. <laughs> Wióry z kruka zostały.
A, właśnie, patrz.
Kryta Laos.
Tylko oddaj. Nóż destrukcji.
Nóż destrukcji.
Dobry, co?
Za ile się go sprzedaje? <laughs> Czekaj, 4 obrażeń dodatkowych.
Być.
No ładne.
Tylko na trzeci level.
Ja tam z dzidami chyba będę biegał, no nie? Jakieś ostre włócznie. Chuj, to najwyżej się przewinie na tym, na nagraniu.
Mys.
Zauważyłeś ile śladów kopyt jest tutaj na podłodze?
No, faktycznie.
Jakie detale, co? Czekaj, dotknę śladów.
Zacne.
Świeże, widać, pełno satyrów tutaj musiało się kręcić. <laughs>
Na numeryczne jak wciśniesz 1, 2, 3, to ten, to masz kamerę.
A nie, ty, to są nasze ślady, lol. Co, 1, 2, 3, 4?
Na numeryczne jak wciśniesz 1, 2, 3, to sterujesz sobie kamerą.
1, 2, 3. Aha, tylko 1, 2, 3.
Mhm.
No to dwójka najlepsza.
No.
No siema.
Siemaneczko.
Dobra.
Te kruki jak się sypią, kurwa, na wióry to. <laughs> Dobra.
Ty! I nagle cię widzę.
O, no widzisz.
Szkoda, że nie ma takiego ciągłego tego, ciągłego
Ty, oni uciekają.
Tu będzie kapliczka.
podglądania.
Biegną po wsparciu, uważajcie. Macie poty?
Kapliczka uzdrawiająca?
Ta, ale to dla jednego, więc kto będzie miał lochop, niech tu się cofnie po prostu.
Dobra. Sosnowy prosty puklerz. Kto bierze shielda?
Ja biorę. <laughs>
Jak dzidą, kurwa, w bok głowy dostał.
30 sztuk złota.
Macie bossa, fokus!
Bossa? Dobra.
Prymitywna skrzynia. Ten chyba clear najpierw dookoła, co?
Ja! No dawajcie tych najpierw dookoła, bo to jakieś lary tylko będą nas tutaj zaczepiać.
Uleczyłem cię, Pascal.
Thanks.
Krwawa, prymitywna włócznia. Dawać go tam w ucho. Aż przybliżę kamerę. Uuu, dobra, poczekajcie, jak...
Ta, screen jest. Achievement.
Proste onuce... No kurwa. <laughs> No Burn
No widzisz.
To z tym dropem
Village?
Ale to ej, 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 to jest dla mnie, bo plus 4 inteligencji, sorry.
to...
No ja też inteligencję maksuję.
A. No to sorry. Wymogiem jest 54 zręczności.
Proste onuce. Słaba obrączka energii.
Wymogiem jest 70 inteligencji. Ja pierdzielę, jakie wymogi.
Pascal jak zawinął, wszystko poszedł.
Ej, Maciek!
Aha, no to co?
Chodź tu.
No jest tam.
Na 8. level, ty to też dla ciebie chyba.
To dla Pascal, to dla Arka, bo ja mam już.
Ja też chcę onuce, no. O, no i gitara na trzeci level.
To też nie dla mnie, bierajcie sobie.
Ta, ale...
Gdzie?
<laughs> Trzymaj, bo to jest na szybkość ataku. Ja to i tak będę, wiesz.
O, no to na szybkość ataku to dobre.
Dobra, zgarniam tego dropa, on zawsze się sprzeda.
Dobra, to co, wracamy, tak?
Kliknijcie L.
Mhm.
W tle biega.
What the fuck is that?
Oh my god!
Oh my god. Kurwa, drop FPS-ów do 30, widzę, nadal tego nie naprawili. Tu, tu, tu.
Jak się ma ten MP zbugował, ty?
You defeated the
O, tutaj, gdzie stoję i nagle go tak, wiesz, teleportowało
You defeated the powerful shaman?
victory today.
tutaj.
But I fear there will be more monsters
Damn.
Zajął.
tomorrow. Thank you again.
Ile? 1000 sztuk złota.
We are indebted to you. But we won't.
1150.
Please bring word to go now. And Zeus.
Go now and Zeus.
O, pancerz lepszy.
Go now.
Też dostaliście pancerz?
Zeus watch over.
Nie.
Fuck.
Teraz tu w dół możemy iść.
Mhm.
Ten nóż za 1035 do sprzedania.
Ale dobra, to chyba dzisiaj na tym skończymy.
Pierwszy bosik pokonany.
No.
Dobra.
W następnym odcinku gdzie będziemy lecieć? Pascal?
Do Sparty.
Do Sparty.
Tak, będziemy musieli znaleźć Leonidasa w Sparcie.
Yes.
To będzie nasza główna misja. Dobra, a ja się z wami żegnam. Wszyscy się z wami żegnamy. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę. Oczywiście komentujcie, jeżeli wam coś tam się podoba, czy nie. <laughs> Dobra.
Bywajcie.
Bywaj to zdrów.
Siemaneczko.